Ciao, witajcie na moim kanale Sycylijski Zakątek. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę inaczej, ponieważ będziemy gotować przepis włoski, ale będzie na słodko, czyli deser. Jak na pewno wszyscy znacie, jest to deser przepyszny, prosty i bardzo znany nie tylko we Włoszech, ale też w Polsce. Chciałabym Wam pokazać tym razem moją wersję tego deseru, czyli tiramisu. Zapraszam serdecznie do gotowania razem ze mną. Do przygotowania tiramisu potrzebne nam będą oczywiście kawa, już wcześniej zaparzona, cukier, jajka, najlepiej savoiardi, mascarpone i kakao. Oczywiście to gorzkie. No to zaczynamy. Zaczynamy od oddzielenia żółtek od białka. Żółtko miksujemy do uzyskania kremowej konsystencji i dodajemy połowę cukru. I voilà. Kiedy już nasze żółtko ma taką kremową konsystencję, zaczynamy dodawać po troszku mascarpone i miksujemy. Odstawiamy i zabieramy się za nasze białko, tylko musimy najpierw troszeczkę umyć. Miksujemy białko i dodajemy resztkę cukru. O tak, i zrobiła się przepyszna pianka. A teraz obydwa te kremy mieszamy. Białko do żółtka z mascarpone. Mieszamy łyżeczką, bo mikserem moglibyśmy aż przekręcić ten krem, czego oczywiście nie chcemy.
Pamiętajcie, wszystkie składniki, to znaczy mascarpone i jajka, muszą być o temperaturze pokojowej. To bardzo ważne, bo jak użyjemy zbyt zimnego mascarpone, to zrobią się takie grudki. A teraz nam wyszedł piękny, puszysty kremik. Na dno kładziemy trochę kremu. Zaczynamy w tej kolejności. Następnie namaczamy savoiardi. Nie za bardzo, żeby nie były za miękkie. I następnie krem. Dobrze przykrywamy wszystkie savoiardi. I zaczynamy znowu. Savoiardi w kawce i układamy. I ostatnia warstwa kremu. Udało się przykryć savoiardi. Na sam koniec sypiemy gorzkim kakao. Są też przepisy, aby robić tiramisu z amaretto. W moim przepisie, który zazwyczaj robię, używam bez alkoholu. Także jak kto woli. Teraz na 2 godzinki przynajmniej do lodówki. Widzimy się za parę godzin.
I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten włoski deser Wam się spodobał. Jeżeli tak, to poproszę o łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie mój kanał. Możecie też w komentarzach na dole napisać, czy chcecie więcej deserów, czy dań takich wytrawnych. Widzimy się już niedługo z nowym włoskim lub sycylijskim filmikiem i przepisem. Ciao, a presto!